Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmie i w dzisiejszym filmie zagramy sobie drugą połowę, e, pierwszą połowę pier-, e, drugiej misji e, z Halo jeden. E, tutaj właśnie wyświetla widz, który prosił mnie pod ostatnim filmem, e, nie z Halo, tylko co, co byście chcieli, żebym nagrał. E, tutaj właśnie wyświetla ten widz, który po-, chciał serię z Halo, no to e, właśnie sobie nagram. Okej, ja już nie przedłużam i leci intro. Okej, także już jesteśmy na misji. Tutaj leci chyba nasza kapsuła już na pierścień.
Chief? Chief, can you hear me?
O. No tak, i to była nasza kapsuła.
Aleste, are you all right? Can you move?
I chyba my jako jedyni przeżyliśmy. Tak patrzę. Ale okej, kolego, zanim wyjdę z kapsuły, zostaw łapkę w górę i subika pod filmem i zasubskrybuj kanał. Okej, trzy, dwa, jeden. Ja już wychodzę.
The others, the impact.
Okej.
There's nothing we can do.
Fajne graciki się tu okazały. O, i odkryłem właśnie, jak się zmienia broń, bo jeszcze e, po ostatnim odcinkiem e, patrzyłem i to jest klawie, klawisz jeden.
Warning, I've detected multiple Covenant dropships on approach. I recommend moving into those hills. If we're lucky, the Covenant will believe that everyone aboard this lifeboat died in the crash.
Stało, że nie można biegać.
Alert! Covenant dropship inbound. They must be looking for survivors. I recommend immediate evasion.
Okej. Teraz musimy sobie chyba tędy przejść. Nie wiem dokładnie gdzie. Skąd? Skąd? Poczekajcie, poczekajcie. No i stamtąd. O kur... O, nawet mi się udało trafić. Okej. O, i mamy pierwszych kolegów. Dawno się z wami nie widziałem. Okej. Dobra. Próbuję sobie przetestować ten celownik w tym małym pistoleciku, bo on może jest trochę słaby, ale nawet przydatny.
Dobra. Chyba skaczę, to nawet mi jest lepiej ten. Szyb, szybciej idę po prostu, ale... No nie wiem, no bo zobaczcie, tak normalnie chodzę, a jak skaczę, to mam wrażenie, że trochę szybciej to jest.
I'm reading a lifeboat beacon over the next hill. We should check to see if there are any survivors.
Ale okej, nieważne, bo poczekajcie, bo tu mamy jakiś ten... Ee, jakiś w ogóle statek tych kosmitów obcych. To tu są nasi, czy? Bo nie, nie wiem, do kogo by innego strzelać. Z- zaraz zobaczymy na radarze. Ty, tu są nasi. Fajnie. To są Marines. Są Marines, siema. Siema koledzy. Chyba ich kapsuła się niedaleko nas rozbiła. No. Tutaj mamy w ogóle Johnsona i w tej jedynce on nie jest jakąś ważną postacią.
It's a mess, sir.
Go się normalnie ten da zabić, bo tam patrzyłem.
They're scattered all over this valley.
Czy to koniec jest, czy nie?
Don't worry, Sergeant. We'll stay here until evac arrives.
No, no i tutaj mamy chyba ich kapsułę. Poczekajcie. Ajajaj. Znowu. Teraz sobie wezmę. Trzeba było nie, nie skakać. No ale on jest daleko został ten. Hmm. Przecież piękna jest ta mała broń. No to mamy kolejną w sumie, poczekajcie, czy coś tu jest ciekawego? Nie.
Look sharp! Covenant dropship on approach! I could use some help over here!
Teraz trochę nie wiem, co, co mamy robić. No poczekajcie. Może z innej... A, tam jest spoko. No bo to jest statek, myślałem, bo trochę jakby dla mnie tych za mało tych najazdów. Ale poczekajcie. I w plecy. No kurczę, nie udało się. Już tak pięknie było, żeby go można było za plecków wziąć z hita. Ale niestety się nie udało. No i widzicie, Johnson padł. Normalnie to by nie mógł.
Uh-oh, another bandit dropping in behind us. They're trying to flank us.
No. Nie wiem ilu ich. O, jednego już w statku trafiłem. No. Okej. Ładnie go się udało trafić. Okej. Też fajny ten celownik, można sobie przybliżać jakby ten. Głowę, głowę. Okej. Okej. Gdzie? Jeszcze, bo ten skaner coś mi pokazuje. Dwóch. Gdzie? A, tu.
This is Pelican Echo four nineteen. Anybody read me? Repeat. Any U N S C personnel respond.
Roger, Echo four nineteen. This is Fire Team Charlie. We read you. Is that you, Foehammer?
Roger, Fire Team Charlie. Good to hear from you.
Foehammer, we need transportation to the command shuttle.
I'm on my way.
Look, more lifeboats. They're coming in fast.
Mhm. Czyli tu.
If those lifeboats make it down, the Covenant are going to be right on top of Foehammer, we need you to disengage your Warthog.
Czekajcie, bo nas... A,
The Master Chief and I are going to see if we can save some soldiers.
Roger, Cortana.
bo tam jest nasz statek poleciał.
Okay, Charlie Team, Warthog deployed. Saddle up and give 'em hell.
Aha, i my mamy iść do tego auta.
Roger, Foehammer. Stand by to evac survivors and transport them to safety.
Okej, to ja będę kierowcą.
That's affirmative. Echo four nineteen staying on station.
No okej.
Foehammer out.
Okay. Nie wiem.
The Master Chief and I need some backup. Can you spare a few men?
All right, who's in? Volunteers step up on the double. The rest of you, get to the dropship.
This cave is not a natural formation.
Tu mamy jakiś
Someone built it, so it must lead somewhere.
wybudowany w pierścieniu jest.
I've hacked into the Covenant battle network. They're actually broadcasting tactical data on unencrypted channels. We should show them who they're dealing with. Master Chief, I'm going to use your suit's transcom system to monitor their chatter.
Nie wiem, to jest jakaś dziura w ogóle. Tam była. Nie wiem, o. Tu. Dobra. Przyznam, że trochę się bałem ten jeździć na klawiaturze z sam samochodem Halo, bo... O kurde, co jest? E, bo... E, bo w ogóle... E, prawie w ogóle... Ups. Dobra. Kurde. O, bo w ogóle ogólnie ten... Bo nawet na padzie mi się trudno było, trudno było grać. W ogóle się trudno grało na padzie, że chodzi mi, jeśli, jeśli chodzi o samochód. A na klawiaturze jak kiedyś grałem, to mi się jeszcze trudniej grało i po prostu się bałem, że na to będę... O, kurczę. Mamy... Okej. To sobie weźmiemy. O. I się po prostu trochę, że ja za każdym razem będę się y, wyrąbiwał. Że się wyrąbię na tym aucie, no sorry. No. Okej, rozkładamy sobie most. I to jest chyba most, nie? No. O. Aha. Okej, sorry. Mój błąd, ja do przodu poszedłem ten. Eee, okej. Czekajcie. Tutaj stoi nasza fura. To? O, jeszcze tam?
Fajne nawet są te terenowe samochody. Jeszcze wystrzelę ten pistolet po prostu. Siadaj. W ogóle, yy, jeśli ktoś znowu ogląda, to jeszcze jest właśnie ten yy, drugi film, której jego miniatura wam się wyświetla yy, w prawym górnym rogu.
There's new traffic on the Covenant battle network. A lot more crew made it off the Autumn than I had predicted. The captain really gave them hell.
Więc śmiało yy, klikajcie ten film yy, i oglądajcie, yy, żeby się dowiedzieć, co dalej było.
If we can find Captain Keyes and the other survivors, we have a chance to coordinate an effective resistance.
Ale okej. To teraz musimy chyba stąd wyjechać. I okej. Tam widziałem, że tam w ogóle jest jakiś ten. Ta wieża z pierścienia.
Lifeboat detected. No sign of survivors.
The lifeboat's totaled, sir. There's supplies and weapons all over the place, but I can't find any bodies.
No i no mogło mi się zdawać.
Maybe somebody made it out of here alive.
Chyba musimy tędy jechać. O! Ale poczekajcie, bo tu się coś tu się nie zgadza. A, to jest jakiś wjazd. Nie zauważyłem go.
Maybe they took cover in that structure.
Mamy kolejną wieżę.
Let's check it out.
No chyba jest opanowany przez tych kosmitów. Zawsze to na nie działało. Tutaj mamy Marinesy w ogóle.
We should search the interior of those structures before we leave.
Tu. O! Co jest? Nie zauważyłem. O!
I'm cold, man.
Siema.
Roger that. Marines!
Jednak Marinesi się chyba bronią. Się ocalali.
Back me up!
Dobra. Wezmę sobie jego pistolet, bo ma jest bardziej naładowany niż mój. Tutaj trzyma granat. I też ogarnę się, jak rzucać granatem. Jak widzicie, działa nawet. O! Mamy w ogóle dwóch arbiterów. Gdzie jeszcze są? Bo na, ska na skanerze jeszcze. Gdzie? Okej. Dobra. To już wszyscy są.
We read you, Echo four nineteen. We have survivors and need immediate dust-off.
I widzowie, w tej części już się pożegnamy, no bo minęła e, połowa tej misji. Następna połowa wleci na mój kanał za jakieś dwa albo trzy dni. Max. Mam nadzieję, że ta połowa wam się spodobała. E, papa, zasubskrybujcie mój kanał. Papa.